Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa. W dzisiejszym odcinku lecimy sobie z początkiem żniw. Mamy już jęczmień do koszenia, więc wsiadamy w kombajn i lecimy, żeby nie tracić czasu. Eee, w sumie mogłem sobie go naprawić. Ej, zachciałem. Kiedyś był taki fajny mod właśnie na mały warsztat, na taki prawie tutaj na nasze gospodarstwo. Na nasze gospodarstwo, no ale niestety tak wyszło. Yy, I tak, ja sobie przewinąłem trochę czas i już tam się troszkę wełny wyprodukowało, no ale yy, dosłownie śladowej ilości, więc nawet nie ma na to na co patrzeć. Ja, le-, ja lecę sobie tutaj, tu mamy coś miodu. Yy, no w sumie mamy trzy palety pełne, bo jedną przez przypadek yy, przesunąłem ciągnikiem i no i tak już zostało. Więc roz-, tu się roz-, rozkładamy już powoli i lecimy z koksem. Więc tak, na samym starcie chciałem Was zaprosić do subskrybowania, komentowania, łapkowania, udostępniania oczywiście. Yy, mi to pomaga w rozwoju kanału, a Was to, yy, nic nie kosztuje, więc mam nadzieję, że zostawicie coś po sobie. Yy, I tak, w kolejnym odcinku, no wiadomo, będą... Ojej, coś mnie zlagowało. Yy, będą nadal żniwa. Stop. Yy, będą dalej żniwa. Yy, tylko tak. Zaraz wam po-, zaraz popatrzymy, co może, będzie można kosić i co w pierwszej kolejności skosimy. No, też zależy, co pierwsze dojrzeje. Yy, no ale ogólnie będą za chwilę znów, yy, sianokosy. Nie chcę nic mówić, bo, yy, już bo trawa dwa, dwa miesiące rośnie, więc, yy, za chwilę będą sianokosy. Kolejne. Yy, czekajcie. Dobra. Więc tak, co będziemy mogli kosić? Yy, rzepak będzie można kosić. No i w sumie chyba tyle. Pszenicy nie mamy zasianej, owsa też nie, więc w sumie ty-, tyle na razie. Yy, w kolejnym miesiącu będziemy, czyli w następnym odcinku będziemy robić żniwa rze-, rzepaku. No i żniwa sorgo. No myślałem, tylko że nie widzę nigdzie tutaj takiego mniejszego pola z sorgo, bo by mi pasowało, tak strasznie pasowało yy, dla świń. Zobaczymy, jak będziemy stali przed kukurydzą z kasą. Może byśmy te dwa pola tutaj kupili.
Yy, zawsze dodatkowe pole do yy, pracy. Czekajcie, zobaczymy, jak to będzie się zachowywało w środku. A nawet, że nie laguje. Obawiałem się, obawiałem się, że będzie lagować, bo ostatnio coś właśnie w kabinie strasznie mi lago, laguje w, ciągnika, w ciągniku. A widzę, że w kombajnie nie jest tak źle, więc jest git. Ogólnie ten kombajn akurat jest fajnie zrobiony. Sobie też zrobimy poprzeczniaka oczywiście i no, prawie na cały header biorę. Nieźle. <clears throat> Yy, więc tu sobie po, to pokosimy. Yy, u, u świń musimy raczej kupić yy, karmę na yy, paszę w następnym odcinku. No bo niestety nie unikniemy tego, bo za, za mało zostawiłem dla, yy, dla nich żarcia. Znaczy w sumie za mało zasiałem, bo kukurydzy miałem za mało po prostu zasiane i dlatego tak... Ej, stop. Co mu jest? Co on tak skręca właśnie? Nie wiem, co mu się odwaliło, no ale... No poprawimy. No i w sumie wam powiem, że w kolejnym... Chociaż nie, w kolejnym odcinku nie zrobimy żniw rzepaku. Albo żniwa rzepaku i prasowanie słomy. Bo teraz mamy już cały sprzęt do y, słomy, więc nie, nie przeszkadza nam. To sobie podziałamy ze słomą. Chyba że ja bym sobie w tym odcinku jeszcze poprasował słomę za, prosto za tym, za kombajnem bym prasował. Może i, może i tak zrobimy, że y, później sobie puszczę, pojeżdżę sobie jeszcze chwilę i puszczę pracownika, a ja pójdę po y, pracę. No i też, no jak jeszcze kupimy ze dwa pola, to będziemy musieli wymienić ten kombajn, bo będzie strasznie długo schodzić ze żniwami. A jednak czas to pieniądz, a każda minuta, minuta robi nas biedakiem. Więc chcąc nie chcąc, trzeba to zrobić.
Dobra, ten pasek przejeżdżam i lecimy po i lecimy po ciągnik z prasą. W sumie nie wiem, czy nie będę musiał, ale jechać po ciągnik z przyczepą. Więc to już sobie włączę, a ja się przesiądę do... A tym razem Masejkiem. Właśnie w Maseju strasznie mi lagowała kamera w środku, chyba jak się nie mylę, no właśnie, widzicie? Muszę ogólnie ten warsztat jakiś ściągnąć, bo to się zaczyna robić masakra. Te ciągniki są coraz starsze i coraz szybciej się psują. I potrzebuję co chwilę je naprawiać. Nie chce mi się co chwilę do sklepu jeździć, więc musimy coś z tym podziałać. Dobra, może, może pracownik dojedzie. My sobie... W sumie nie pracownik sobie stanie, będzie lepiej wysypać obiedzie. Dobra, a my wsiadamy w Deutscha i przepinamy się na prasę. Powiem wam, że ten Deutsch to był fajny zakup. A właśnie, obczajmy co tam się, co tam w sklepie na promocjach jest. No nic dla mnie. Niestety. Niestety, ale nic dla mnie. Czekajcie, mam włączony automatyczny rzut? Nie. Włączamy automatyczny rzut, tylko czekajcie, to sobie muszę podjechać. <clears throat> Mi się wysypie. Jeśli sobie przesiądę tutaj i wyłączę pracownika, żeby zrobić fajnego screena. O. W sumie dla pewności, bo nieraz mi potrafi mi zrobić screena, więc wolę dwa razy sobie yy, pstryknąć.
No i ładnie sypie. Czekajcie, no trzy i pół, no cztery przejazdy w sumie można liczyć. To jeszcze ze dwa zbiorniki powinny być. Jak dobrze pójdzie. Kurde, zgasiłem ciągnik. Więc jeszcze dwa powinny przejazdy być. No i tak dosyć fajnie. Lecimy dalej. Oczywiście tym razem chyba słomę już zostawimy dla nas, bo dla świn mi się kończy pomału. Więc słomy sobie na pewno przyczepę jedną, jeśli nie wiem ile to będzie, ale jedną przyczepę sobie zostawię dla siebie, a drugą będziemy, a resztę będziemy sprzed-, najwyżej sprzedawać. Tylko to już poczekamy na dobrą cenę, bo nie będę znów sprzedawał na chama, bo kasa mi nie jest aktualnie potrzebna, tylko poczekam na najlepszą cenę i dopiero. Bo to jest bez sens sprzedawać coś za pół ceny na przykład. No. A i wracając do kiszonki, ja sobie sprawdziłem cenę kiszonki kiedyś i jednak i na pewno się zajmiemy kiszonką. I to w jak najszybszym czasie. Yy, zrobię sobie jakiś zapas trawy dla... Nie wiem, czy już w sumie nie będzie szło, nie pójdzie na kiszonkę. To zaraz właśnie obczaimy, jak to wygląda z... Jak to wygląda z... Wiecie, muszę tu wyrzucić, żeby mi się później kombajn nie zaciął. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda z ceną owijarki do B L. Bo jeśli bardzo droga, a ona raczej będzie droga chyba, jak się nie mylę, to polecimy sobie z y, silosem po prostu jakimś małym, jakiś mały silos kupię i będzie z głowy. To jest dwadzieścia dwa tysiące, nie ma takiej tragedii. Tylko nie wiem, czy bym nie chciał, yy, tylko znowu będę potrzebował do... No i zapominam się. Tylko bym znów potrzebował do tego przyczepy samozbierającej, żeby, żeby ładować na silos. Więc teraz może sobie zrobimy w belkach, a następnym razem zrobię sobie już akcję na no na, na, na silos. Bo silos tak czy tak będę musiał postawić. Muszę załadować całe i odwieźć to na bok na pewno. Czekajcie, włączę sobie automatyczny rzut.
To sobie wyrzucę ją. Już nie wyrzucę. I lecimy. Dobra, widzimy się za chwilę. Jak będę kończył już tutaj pracę, bo jeszcze mi to chwilę zajmie, a chciałbym wam pokazać y, efekt końcowy, ile czego było. Więc za, zapraszam za chwilkę. Dobra, kończymy pomału żniwa. Rzepa, nie, kurde, nie rzepaku, tylko jęczmienia. Ja lecę, ja już kończę też na bieżąco yy, prasowanie. Troszkę tych bele, parę belek będzie. A i nie wiem, jakoś dzisiaj jestem roz, jakiś, nie wiem, roztargniony czy co. Jak ten. Nie, zauwa nie zauważam w ogóle, nie zwracam uwagi na ten pasek tutaj. Muszę przepchnąć tę belkę jakoś. Dobra. Nie wiem, jak ten pracownik sobie tu poradzi. Nie wiem, czy poradzi sobie z tą belką, czy trzeba ją przesunąć. Muszę, muszę przesunąć tę belkę. Dobra. Ja sobie wyskoczę po prostu. Wyłączę pracownika i pojadę ja. I będziemy powoli kończyć odcineczek. Bo myślę, że fajny, fajny materiał wyszedł, więc mam nadzieję, że ogólnie się filmik, filmik podobał. Ja, ja jeszcze raz zachęcam Was do subskrybowania, komentowania, łapkowania. A, i będzie ponad dwie przyczepy, więc jakieś dwadzieścia sześć tysięcy, dwadzieścia siedem tysięcy litrów, mniej więcej. Więc myślę, że spoko wynik. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.